Witam w 621 części audycji Voice of Freedom na antenie radia N-Fala, w której pochylę się nad tekstem artykułu autorstwa doktora Marcina Chmielowskiego pod tytułem Inwestuj w swoją wspólnotę. I klasycznie na wstępie zachęcam do wsparcia kanału i audycji przez link podany w opisie. Inwestowanie powinno być priorytetem tych z nas, którzy chcą i mogą spróbować zabezpieczyć się przed coraz groźniejszą inflacją. Rok 2022 niestety będzie sprzyjał testowaniu różnych strategii antyinflacyjnych, głównie z uwagi na wdrożenie tzw. Polskiego Ładu. Warto jednak pamiętać o ochronie nie tylko kapitału finansowego, ale też ochronie, może nawet pomnożeniu kapitału społecznego. Inwestowanie to użycie oszczędności w taki sposób, aby w późniejszym czasie dały zysk. I nigdy nie było proste. Oczywiście mamy pewne wskazówki, które są niemalże uniwersalne, takie jak inwestowanie tylko tej części naszego kapitału, który możemy stracić, możemy sobie pozwolić, albo nieinwestowanie wszystkich środków w jedną klasę aktywów. Tyle, że nawet te, zdawać by się mogło oczywiste i zdroworozsądkowe bezpieczniki można podważyć, a ten, kto zrobi to umiejętnie, może liczyć na większy zysk, nagrodę za większe ryzyko. Bez względu na to, jeśli ktoś ma za co inwestować i dysponuje jakąś wiedzą na ten temat, połączoną oczywiście z umiejętnością odsiewania okazji inwestycyjnych od prób naciągaczy, powinien to robić, nawet używając niewielkich środków. Jesteśmy to winni samym sobie. Powinniśmy jak najlepiej wykorzystywać rezultaty naszej pracy. Jeśli możemy jej efekty pomnożyć, to warto to zrobić. Inwestowanie może być również ucieczką do przodu i to w obecnych czasach bardzo przydatną. Inflacja nie zachęca do trzymania zgromadzonych środków w polskiej walucie, chowania jej w skarpecie. Pomyślmy o pieniądzach jako o baterii, która ma przechowywać energię, zachowywać pewną wartość. Za sprawą obecnych polityków te baterie zaczęły bardzo poważnie przeciekać i kiedy będziemy z nich chcieli skorzystać za kilka lat, mogą okazać się rozładowane. Jak w przypadku każdego kryzysu, a niestety to właśnie kryzysowa przyszłość maluje się coraz wyraźniej i zdaje się, że to problemy gospodarcze zdominują ledwie co rozpoczęty rok, najmocniej odczują go biedni. Ci, którzy mają swoje aktywa, już mają jakąś tarczę i dzięki temu większe pole ruchu. W rękach ludzi niezamożnych zostaje tylko karta do głosowania.
Nieefektywna zazwyczaj. Narzędzie, dzięki któremu ich interesy będą brane pod uwagę przez polityków. Polityka w swoim redystrybucyjnym wymiarze jest jednak grą o sumie zerowej. Aby komuś dać, komuś innemu trzeba odebrać. Wizja coraz bardziej rozkręcającego się sporu pomiędzy tymi, którzy coś mają, a tymi, którym politycy podpowiadają, że im przecież też się należy, staje się nawet nie tyle realna, bo przecież w tych realiach żyjemy od dawna, staje się bardziej zaogniona. To tak naprawdę jeszcze bardziej wymusi wspomnianą już ucieczkę do przodu i szukanie szans na to, jak ochronić kapitał. Niezawinione rozwarstwienie, problem nierówności społecznych, tak forsowany medialnie. Tak naprawdę jednak przed działaczami polityków musimy chronić nie tylko kapitał finansowy. Powinniśmy też dbać o kapitał społeczny, bo tak jak działania architektów naszej polityki monetarnej będą niszczyć, to już zresztą robią, siłę nabywczą złotówki, tak działania polityków niszczą sieć zaufania, powodują erozję kapitału społecznego, polaryzację, antagonizowanie ludzi, rzucanie się sobie wzajemnie do gardzieli. Można więc powiedzieć, że wskutek nieodpowiedzialnych działań tracimy energię nie tylko z jednego, ale z dwóch rodzajów baterii. Póki kapitał społeczny działa i mamy go odpowiedni zasób, póty zwyczajnie obchodzimy się z nimi jak z powietrzem. W pewnym uproszczeniu można go nazwać kapitałem zaufania, które otwiera przed nami różne drzwi dzięki relacjom, jakie mamy z innymi. Mając ten kapitał, mogę poprosić o pożyczkę kogoś znajomego, szybciej znaleźć nową pracę, dowiedzieć się o dobrej okazji, znaleźć poparcie dla mojej sprawy. Oczywiście, tak jak pieniądze można wydawać na głupoty, trwonić bez opamiętania albo działania szkodzące innym, tak jest też z kapitałem społecznym. Sam w sobie jest on narzędziem i to od nas zależy, jak go wykorzystamy. Nie wykorzystamy go jednak dobrze, jeśli go nie będziemy mieli, jeśli pozwolimy na to, aby politycy w imię kłócenia tych, którzy jeszcze coś mają z resztą społeczeństwa, trwonili go, poddawali go swoistej dezawuacji. W 2022 roku powinniśmy jednak starać się wykorzystać go jak najlepiej i w taki sposób, aby wzmocnić ten zasób. Systematyczne granie na podziałach uprawiane przez polityków powoduje erozję zaufania. Ułatwia tworzenie się klik, które można porównać do silosów uniemożliwiających krążenie kapitału społecznego. Powinniśmy, planując nasze mniejsze lub większe strategie inwestycyjne na 2022 rok, brać pod uwagę także mniej oczywistą inwestycję niż złoto, akcje, waluty czy fundusze. Inwestycje we wspólnotę. Libertarianizm, a to oczywiście z tego punktu na ideowym spektrum jest pisany ten felieton, wcale nie jest wrogi wspólnotowości. Wprost przeciwnie. Libertarianie lubią wspólnoty pod warunkiem, że obecność w nich jest dobrowolna i że w ramach ich działania dobro jednostki nie jest poświęcane na rzecz innych, kolektywu.
Libertariańska dbałość o wolność jednostki nie stoi jednak w sprzeczności z tym, że jednostka w celu osiągania swoich zamierzeń powinna dobrowolnie, oddolnie współpracować z innymi. Niezrozumienie tego, wieczne trzymanie się z boku, samowykluczanie się skończy się izolacją, a ta nie jest szczególnie zyskowna i nie pomaga w zwiększaniu efektywności działań. Właśnie dlatego odbudowa kapitału społecznego, poprawienie relacji z bliźnimi w 2022 roku, zwiększenie sieci znajomych, ludzi, którym pomożemy i którzy pomogą nam, na zasadzie ręka rękę myje, to cenne postanowienie na ten rok. Tym bardziej cenne, że z punktu widzenia libertarianina wszelka naprawa więzi międzyludzkich to granie na nosie politykom chcącym nas skłócić, ludziom, którzy zawodowo szukają różnic po to, aby na nich zarabiać pieniądze, zbijać kapitał, tych, których ze sobą skłócają. Bardzo dziękuję.